Jaki neosędzia? Nawet Komisja Wenecka, którą tak naprawdę uważacie za wielki autorytet, wy, stwierdziła w opinii, że nie ma żadnych neosędziów, że nie możecie podważyć uchwał Krajowej Rady Sądownictwa, a wy to robicie, niszczycie państwo.
Artykuł sto czterdziesty Konstytucji, o którym mówił pan poseł Michał Wójcik. Konstytucja mówi, że prezydent może zwrócić się z orędziem do Sejmu, do Senatu. Bardzo proszę, przygotowana jest ta grafika. Z orędziem do Sejmu, do Senatu lub do Zgromadzenia Narodowego, a orędzia nie czyni się przedmiotem debaty. Artykuł sto czterdziesty widoczny na ekranach państwa telewizorów. Po skończonym orędziu pana prezydenta Andrzeja Dudy marszałek Hołownia zarządził debatę. W pierwszej kolejności do pana prezydenta odniósł się szef wszystkich szefów, czyli premier Donald Tusk, bo nie mógł wytrzymać tych kilkudziesięciu minut krytyki i gorzkich słów pod swoim adresem, panie pośle, taka jest prawda.
To prawda.
Czyli znowu złamaliście konstytucję.
Nie, to nie jest prawda. To nie jest prawda, bo yy, było wystąpienie pana prezydenta, yy, był zakończony ten punkt, przeszliśmy do normalnego dalszego procedowania Sejmu zgodnie z harmonogramem, który mieliśmy przyjęty.
Ale co nie jest prawdą?
Yy, później chodzą wnioski formalne i były wnioski formalne.
Nie. No to bardzo proszę, udowodnię panu, że pan nie mówi teraz prawdy.
Jak najbardziej. Ale jeżeli chodzi o, o premiera, znaczy o, ja nie mówię, aby się nie odniósł.
Proszę wypuścić premiera Tuska, który odnosi się do prezydenta Dudy. Panie pośle, chwileczkę, zaraz pan skomentuje.
Proszę.
Piętnastego października Polacy powiedzieli jednoznacznie, jednoznacznie, że mają dosyć rządów partii, która także pana prezydenta usadowiła tam w Pałacu Prezydenckim. Chcę bardzo... Mamy piętnastego października,
Bardzo państwa proszę o spokój. Bardzo państwa proszę o spokój, a jeżeli chcecie krzyczeć, możecie opuścić Izbę.
piętnastego października Polacy poprosili was, abyście przestali rządzić.
Co teraz robicie? Nie chcecie uczestniczyć w jej obradach? Bardzo proszę.
No i mamy czarno na białym, premier odnosi się do po orędziu pana prezydenta, premier przedstawia swoją wizję, krytykuje prezydenta, mówi, że partia go tam zainstalowała w Pałacu Prezydenckim. To, o czym mówiłem panu. Teraz pan słyszał, że premier to powiedział.
Dobrze, premier to powie.